Cześć, witam Was w kolejnej agrodniówce, w końcu agrodniówce. No i zaczynamy. Dzisiaj mamy 28 luty, przed dzień wjazdu z azotem. W powietrzu czuć już tą determinację <laughs> z wjazdem w pole. Nie, tak całkiem na poważnie, powiem wam trochę nerwówki, głupich, znaczy głupich, no telefonów od rana. No ale to tak jest właśnie w życiu. Generalnie tak, co jadę właśnie diabelskim Doblo, jadę jeszcze do miasta i w sumie dzisiaj drugi raz, a mamy godzinę jeszcze 10, nie ma, już jadę drugi raz, no ale bywa. W każdym razie za sobą też ciągnę przyczepkę i w sumie już niepotrzebnie, bo przed chwilą też dostałem telefon, że już niepotrzebnie. No ale do rzeczy, dzisiaj 28 luty, do dzisiaj miałem mieć dostawę właśnie rozsiewacza, czyli ostatniej maszyny, którą brałem na młodego rolnika. No i co, no faktura przyszła terminowo, w tamtym tygodniu dostałem fakturę. Informacji o rozsiewaczu nie, bo w tamtym tygodniu na początku dzwoniłem, tam jeszcze jednego elementu brakowało, ale byłem zapewniony, do 28 pan dostanie. No dobra. No ale faktura przyszła w tamtym tygodniu, chyba w piątek. Ani widu, ani słychu, dzisiaj dzwonię. No jak pan zapłaci i przyśle potwierdzenie, to panu przywieziemy w tym tygodniu. Aha, dobra, fajnie. Generalnie zarąbiście. No to wiecie, no już właśnie mam fakturę ze sobą. Mówię, dobra, jadę do banku, zapłacę, przywiozę sobie, daleko nie mam. Przywiozę sobie, bo jutro, no, jutro nawozy, 1 marca, no jutro jest potrzebny, to jest jutro najważniejszy dzień, bo jutro najwięcej ten rozsiewacz będzie robił, najwięcej ma jutro ton do rozsiania. No więc kurde, no wiecie, rozumiecie chyba trochę moją sytuację, no moje odczucie tego wszystkiego. No ale też tam już telefon jeden, drugi, no i trzeci przed wyjazdem ja dzwoniłem, że właśnie, żeby sobie uszykowali rozsiewacz, że ja go dzisiaj zabiorę w takim razie, no bo no nie będę siał abrą, tym bardziej, że już będę miał już w ogóle zapłacony rozsiewacz. W ogóle to jest dla mnie takie chore podejście firm, że traktuje się właśnie nas, rolnika, to ogólnie przy takich, chociaż nie wszędzie, ale tutaj akurat tak się trochę traktuje, że jak pan zapłaci zaliczkę, będzie potwierdzenie zaliczki przesłane, dopiero robimy zamówienie na maszynę. Teraz jak pan zapłaci całość, będzie potwierdzenie, dopiero panu wydamy maszynę. Tak wiecie, traktuje się rolnika, jakby był niewypłacalny, nie da, no nie zapłaci i będą jakieś problemy. Jak ktoś się decyduje na nową maszynę, no to raczej logiczne, że chce ją kupić i zapłaci za nią. No nie wiem, no, ja takich dymów nie słyszałem, że ktoś bierze coś nowego i nie płaci. No są na pewno takie sytuacje, no ale no, ja przynajmniej tu w bliskiej okolicy o czymś takim nie słyszałem.
No ale do rzeczy. No już, o, podpięty byłem z przyczepką, już mówię, jadę. Przywiozę sobie dzisiaj, się zepnę, uszykuję, też zobaczę, z czym to zjeść, no jakby nie było nowa maszyna. I jutro wtedy od rana oporem, azot w pole, no i będzie grało i hulało. No ale przed chwilą dostałem telefon, że jutro będzie dostawa z rozsiewaczem, że mam nie jechać po niego, że jutro ta dostawa z rozsiewaczem będzie, przyjedzie ten serwisa na uruchomienie, tu szykuje mi wałek, WOM, w sensie będzie docięty, no full opcja z moim przeszkoleniem na rozsiewacz, więc dobra, bajka, no wybroniła się firma, pasuje. Jadę teraz, zrobię ten przelew, potwierdzenie wyślę też zaraz mailowo i będziemy działać. Lipa, no bo teraz z przyczepką jadę i... O, kuzynka jechała. <laughs> Z przyczepką teraz jadę, muszę podwójnego miejsca parkingowego szukać. No ale cóż, już podjadę tam koło banku gdzieś zaparkuję, zaraz sobie zapłacę. I chociaż jeden temat już na dzisiaj będzie z głowy, więc mam nadzieję, że jutro już raz, że wam nagram film z prezentacji, z pokazania, może z uruchomienia. Tak, tak zrobię i to zrobię w osobnym filmie i do tego jeszcze osobno jutro będzie z całego dnia z akcji nawozów, tylko po prostu to uruchomienie, no to z tego będzie osobny film, a w tym filmie w Agrodniówce z nawozów nie będzie po prostu tego uruchomienia. On pewnie słońce tu biło, teraz będzie lepiej. Więc tak zrobię, tak będziemy robić, taki plan na jutrzejszy dzień. A dzisiaj tu ogarnę w mieście, wracam i tak, biorę się w końcu trochę za robotę na gospodarstwie, wrócę, to myję przyczepy i je uzbrajam z powrotem. No i będziemy w sumie czekać, jak będzie odpowiednia cena pszenicy, to zapakuję się na przyczepy i wywiozę. W każdym razie no dzisiaj uzbroję przyczepy, umyję, bo po tym oborniku są jeszcze zawalone, że dzisiaj je uszykuję. Także jak będzie cena pszenicy ok, to wtedy no zapakuję na przyczepy, wywiozę. Tym bardziej, że ta cena teraz przez tą całą wojnę no skacze, bo w dniu, kurczę, jak to w czwartek było kolejki, ale do bankomatów, ja pierdzielę, to się nadal dzieje. Jak tu z 15 osób nie stało, to mniej nie.
To też jest dobre. Właśnie staliście w kolejce po paliwo? <laughs> Bo ja nie. Aha, bo co jak to było właśnie w czwartek właśnie ceny, chyba w czwartek albo w piątek. No musiałbym sprawdzić, w każdym razie ceny z płodów na momencie, no tak w górę. Pszenica u nas 1200, tam chyba 50, przyszła na 1490 brutto, więc kosmos. No i na drugi dzień znowu spadła do 1250. Ale no są tendencje, że pójdzie w górę, więc no trzeba się uszykować. Jak będzie odpowiadająca nam cena, to się po prostu zapakuje i wywiezie. Dobra, muszę teraz tu gdzieś stanąć. Dobra, wrócę do was za chwilę. No, powiem wam, do banku kolejeczki. No cóż, mam już zapłacone. Co, wracam i zaraz się bierzemy za robotkę konkretną. I w końcu coś się dzieje, bo już naprawdę ile można siedzieć w tym domu. Jedzie Bobik. A ja będę wapował. O, właśnie wyciągam myjkę, w sumie też nowy nabytek. Jeden jak i drugi, bo Bobik też. Nowe nabytki. Myjkę już teraz mamy swoją. Wapa. O, tu sobie ustawię, bo jest na siłę. A od bina sobie przyciągnę kabel i podłączę. No więc co do myjki, wapik. Nie wiem, gdzie on tu ma jakąś tabliczkę, coś. O, tak to wygląda po odnowie. O, tu jest. To jest WAP CS630. Taka myjka. Na nasze potrzeby myślę, że wystarczy w zupełności. Mamy już swoją, więc można już działać na swoim sprzęcie. Dobra, wodę zaraz najpierw się tak, podciągnę sobie wszystko, a podłączam to dopiero. Będziemy się dalej widzieć. No włączyłem, że dopiero grzeje.
Zjedz to całe i chwilę i to będzie też.
No mięknie, no.
No nie ruszyłem się, dobra. Jest tak na trójkę na razie. Zobaczymy, jak to poleci w ogóle, czy jeszcze podpiąłem chemię. Hyperin. Na razie tak wszystko ogarniam, jak to poustawiać. Na ile te pokrętła. Bo pierwsze dopiero mycie nim. Ale o. Czy nie za mało teraz trochę. Delikatnie to chcę. Nie chcę jakoś dużo. O, na tą jedyneczkę. Zobaczymy teraz, co tu się zadzieje. O. O. Dobra. Teraz mycie. Czy mycie? Idziemy zmywać tu ze środka. O, hop. Lecimy.
Niucha już też umyłem. O, elegancko. I tak pewnie jutro będzie brudny <laughs> po nawozach. Ale to nic, będzie ładnie na filmie wyglądał. No jeszcze jedna przyczepa do umycia po oborniku. I tak to można już powoli uważać, że sezon się rozpoczął. W ogóle jak wam się czapeczka podoba? No mi bardzo fajna, fajna taka. Jeszcze muszę sobie taką jakąś zieloną kupić pod dojca. Sam mówi, że mi zrobili. Akurat ta niebieska podniucha będzie na jutro. <laughs> Dobra, biorę się za mycie. Chemię tylko jeszcze sobie tu włączę i oporym. Druga też już umyta, już się ściemnia powoli. No 17 godzina czy jakoś tak. Nie, ale umyte elegancko. Pół dnia mycia ponad. No ale jest ogarnięte. O, jak malina. Dobra, wstanę tam, opuszczę. Wstawię obok tej drugiej. Na razie tam będą stały. No jutro się ogarnie. Dzisiaj miejsce znajdzie. A jutro no będę walczył już z azotem. Pójdzie no na pola wszędzie. Gdzie będzie to możliwe, żeby wjechać tam pójdzie. Zaczynamy ten sezon. Powiem wam, zmęczony jestem. Zimno. Ciągnie, w nocy ma być -6. Już naprawdę ciągnie, jestem jeszcze cały mokry. Więc już całkowicie robi mi się zimno. Także nie ma co przedłużać. Ja tutaj to opuszczam. Zawinę winkla elegancko i kończę to na dzisiaj.
I na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Tutaj macie subskrybujkę, tutaj poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć.